Witam wszystkich, z tej strony Quarhodron i zapraszam was do kolejnego odcinka z serii Zagrajmy w G T A trzy. Wow, no już mi się kurma pali na samym początku odcinka, więc nie fajnie. Yy, no i muszę troszkę się pośpieszyć, bo mi słabo idzie zabijanie tych... Jak oni się nazywali? Dziewiątek? Chyba tak, bo tutaj mi yy, przede wszystkim policja przeszkadza i ten koleś w busie, nie wiem skąd on tu się nagle wziął. No ale dobra, spadówka koleś. No szybciutko, szybciutko szukamy dziewiątek. A takie większe grupy, można prosić? Dobra, siedmiu. Eee, no dalej, dalej, nie, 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 tych czerwonych. Dobra, sześciu. Eee, szybko, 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 szybko. Bo słabo idzie, słabo idzie. Dalej, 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 dobra. No jej, już jeszcze mi się teraz pali bus. Jasny gwint, bardzo mało odporny w ogóle ten bus. A jak ich tak zabiję? Nie, tak się nie będzie liczyć. Muszę ich koniecznie zabić z auta, szybko, szybko. Kurczę, chyba nie zrobię tej misji. No, ta policja, nie? Ta policja jest przede wszystkim teraz moim utrapieniem. No, szybko, żeby mnie tylko nie złapali. No i lecimy na speedzie, na speedzie, na speedzie. Dobra, tam była gru-, duża grupa. Dobra, policjantów oleję. trzy, dwa, jeden. No i pięknie, jeszcze jeden. Zdążę, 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 zdążę. Na spokojnie. Tak jest. Y, dziesięć tysięcy za tą misję. Pięknie. Dobra, policja niech tam troszkę tam mnie pogoni, trudno. Y, no i lecimy po kolejną misję. I z tego co pamiętam, nie. Chyba ta misja jeszcze nie będzie taka, taka trudna. Y, późniejsze misje będą troszeczkę trudniejsze. To właściwie tutaj taka będzie jedna trudna misja. A czy trudna? Hmm, trudna. Nie nazwałbym tej misji trudną. Ale no trzeba troszeczkę rozkminić, jak ją przejść. Tutaj sobie po prostu pojechałem, żeby policja przestała mnie gonić. A takie tam. W ogóle taka fajna ścieżynka, nie? Taka... Yy, to się nazywa droga gruntowa? Chyba tak, no. Fajna sprawa. Taka odskocznia od tych asfaltów i tego całego yy, rozkminiania tematu drogi. Misja Zabawkowy zabójca.
Those nines are pressing me. These bitches got armored cars and now they're running spank and slinging it to brothers with no fear. There's a car parked up the way. There's some stuff in there to put these sissies on blast and wreck all their armored stuff.
Dobra, mnie chwilkę nie było. Byłem sobie zrobić herbatkę. Mm. Z cytrynką i tak mi pyszna wyszła. Masakra. Ja lubię taką cytrynkową, ale musi być dużo cytryny. No i troszkę, no trzeba trochę cukru dać, nie? Ale jest super herbatka, mm, która pomoże mi yy, no, brnąć przez następne odcinki G T A trzy, nie? Dobrze, i musimy yy, tutaj, nie wiem czy dobrze pojechałem, chyba źle. No ja tu się zawsze strasznie gubię, no masakra, no. Chyba nigdy tutaj się nie nauczę jeździć, choćbym grał sto lat w G T A trzy. Yy, musimy tutaj... A zresztą, za chwilę sami zobaczycie, nie będę was za dużo tłumaczył. Tutaj chyba trzeba pod górkę jechać. Tak, dobrze mówię? Dobrze. No tutaj w ogóle, no, Shoreside Vale, no jest strasznie pogmatwane, no, no każdy mi przyzna rację, ten kto gra w G T A trzy, no troszeczkę autorzy tutaj przesadzili, troszeczkę ich ponios-, poniosła fantazja moim zdaniem, jeszcze mnie tu słońce razi.
Ojejku. Dobra, tu. I tu. Dobra. I wsiadamy do busa. I musimy y, takimi zabawkami po prostu rozwalić dane obiekty, dane samochody, y, które są zaznaczone na naszym radarze, na naszej minimapce. No i to wszystko. Mamy trzy auta do wysadzenia, a mamy tylko cztery autka, więc y, mamy y, szansę tylko na jedną pomyłkę. Bo gdy, bodajże no nie, nie pamiętam dokładnie, ale gdy zetkniemy się z, w ogóle z jakimś autem, to i tak wybuchamy. Tak jest. Gdy zetkniemy się na przykład no, takim autem, no niezaznaczonym na radarze, też wybuchamy, więc no mamy po prostu jedną szansę na pomyłkę. Pierwsze autko poszło bardzo fajnie. Dobrze, gdy odbijamy się o obiekty, autko nie wybuchają, bo ta misja byłaby właściwie niewykonalna. No i jeździ się tymi wyścigóweczkami nawet całkiem fajnie. I też trzeba mieć yy, uwagę na to, że yy, mamy tutaj określony, jakby to powiedzieć, określony, mm, określoną odległość działania naszego radia, którym sterujemy te samochodziki. Tak więc wyjdziemy po, po prostu poza zasięg, to też wybuchną, z tego co pamiętam. I fajna nazwa w ogóle, takie gar-, garbuski? Dobrze mówię? Myślałem, że gimbuski. <laughs> O ludzie, teraz się w ogóle zniesmaczyłem. Nie, żebym coś miał do gimbazy, nie? Chociaż teraz co niektórzy z gimnazjum robią, to jest masakra. Za moich czasów tak nie było, przynajmniej z tego co pamiętam. Trzy lata temu, cztery lata temu właściwie. Nie, właściwie sześć lat temu ja już byłem w gimbazie, to tak się nie robiło. Ale teraz no wszystko idzie do przodu. Czy dobrze, że to idzie do przodu? Nie wiem. Chociaż jest dużo gimnazjalistów. Znam kilku, kilkunastu nawet, którzy są naprawdę w porządku. Można z nimi usiąść, pośmiać się, pogadać naprawdę na różne tematy. Ale jest też oczywiście grupa, no niestety, która jest typowym gimbusem, nie? Speedfocie i tak dalej, zaskoczenia. Zaskoczenia fotka, przygotowywałem się do niej cztery, cztery godziny, powie laska, nie? I teraz robimy hardkorowy yeah, zjazd, wow, pięknie. Tak jest. Dobra. Y, po prostu skróciłem sobie trasę. A co, bo mogę. I ścigamy tego cwaniaka. I boom, szakalaka, boom. Dobra. Na szybkości popicie herbatką. Mm. Boże, oblałem się. Na szczęście mikrofonu nie zalałem. Mm. Jezu, oblać się herbatą. Zawsze, tu się, zawsze jak nagrywam się obleję. Jak taki flejtuch, ale delikatna chyba kropelka spadła. Czekaj, tak macam się teraz po koszulce. <laughs> Trochę fetysz. <laughs> Nie, delikatna kropeczka. Czyli jeszcze raz mogę popić. Mm. Bajeczka. Po prostu bajeczka. Dobra. Yy, <laughs> koniec tematu herbatki. Chociaż mam dość duży kubeczek, więc mi starczy.
Mm-hmm. Jest tutaj już, a myślałem, że będzie gdzieś daleko koleś. No to bum, szakalaka, bum! I pięknie, dziesięć tysięcy za misję, która no, to była łatwa, trudna, no zależy, no cza-, czasami yy, wydaje się no bardzo trudna, ponieważ wy-, wyleci koleś ni stąd, ni zowąd. Yy, na przykład za zakrętu, no i no siłą rzeczy nam autko wybuchnie, nie? Tak więc no troszeczkę jest lipa z tym tematem. A wjadę sobie tym busem. A co? Okej. No i co? Save i lecimy dalej. Bodajże jeszcze chyba dwie misje zostały u tego kolesia. Może się uda wszystkie wykonać w tym odcinku, oby. Tak więc jak wam mówiłem, do końca października e, plan G T A trzy no na pewno zostanie zakończony. Dzisiaj mam dosyć, troszeczkę czasu na nagrywania. Taki luźniejszy dzień mi się trafił, fajnie. Kurczę, niedługo będę się musiał jeszcze jutro, jutro pewnie kilka godzin spędzę na nauce angielskiego. O Boże, angielski, słówka, <gasps> zwroty. Najgorsze są te słówka, jasny gwint. O, trzeba będzie ogarnąć z trzysta słówek czy ileś już. Misja zdążyć przed wybuchem.
Some efforts wired my wheels to blow. If I lose those wheels, my rep on the street will be dead. Pick up my car and take it over to the garage on Saint Mark's, all right, yo? Let them defuse that. Let them take care of that bomb. The clock's ticking and the wiring is messed up. One pothole too many and that thing could blow. Now move it.
A, herbatka. <laughs> Dobra. Y, misja bardzo trudna. Najtrudniejsza misja, znaczy bardzo trudna, przepraszam. Misja najtrudniejsza od tego kolesia moim zdaniem. Mamy określony czas, aby rozbroić bombę w samochodzie. Jak sam wspomniał, musimy uważać, żeby nie wpaść w dziurę, po prostu żeby nie uderzyć w nic. Ponieważ bomba wybuchnie. Mieliśmy już chyba taką misję, gdy wysadzaliśmy rybnie triady bodajże w Portland. Od, mieliśmy tą misję chyba od Toniego Cipriani. No tak więc musimy lecieć. To jest to auto? Serio? Nie, ja tym autem przyjechałem. No jaki fail. Dobra, tutaj. Infernus, na szczęście auto szybkie, ale trzeba uważać. No tutaj mamy właśnie pasek taki detonacji. Tutaj sobie postaram się zjechać, bo tutaj mamy most. Yy, dobrze, spoko. I tym mostem tutaj, mostem, przepraszam, tym tunelem pojedziemy tutaj do Portland od razu. Yy, no i postaramy się rozbroić. No tylko tutaj jest właśnie to, że no nie ma za bardzo nawet ich jak wyprzedzić, ziomali. Okej. No ciężko jest po prostu, no już troszeczkę mnie uszkodził, ale no, ajejuś, jejuś, nie będziemy tak ro-, nie dojadę, jak tak będę robił. Tutaj? Nie, tu musimy jechać prosto. Dobrze, to są te znaczki, tam oznaczniki, bo by się mógł człowiek tutaj naprawdę pogubić. E, tutaj w tym momencie naprawdę autorzy się e, po prostu postarali, pomyśleli, nie?
Dobra. Pamiętam, że gdy byłem młodszy, ta misja była dla mnie masakryczna. Yy, I olałem tą misję, bo tych misji nie trzeba robić. To są misje poboczne, które są opcjonalne. Możemy je robić albo możemy ich nie robić. Ale nie chcę robić tej gry całkowicie po łebkach. Po prostu chcę zrobić całą linię misji fabularną, czy tam nie, fabula-, nie fabularną, nie? Bo to jest, to nie jest fabularne. Yy, chociaż na przykład yy, wątkiem fabularnym nazwałbym na przykład zdradę gangu Yardis na rzecz Katariny, znaczy na rzecz, yy, przez Katarinę, Katalinę, Katalinę, przepraszam, yy, Katalinę. Yy, no to jest wątek, wydaje mi się, fabularny. No tak więc, no niektóre misje niby poboczne, ale mają jakiś tam związek z fabułą yy, główną. Dobrze, jesteśmy na starych śmieciach, że tak, że tak to nazwę. Kochany Portland, bardzo mi się przyjemnie kojarzy. I tutaj chyba wydaje mi się, że w tej misji gangsterzy odpuszczają na tę misję i do nas nie będą strzelać. Tak. Oj, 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 pomału. Tak jak myślałem. I tutaj gdzieś musimy wbić. Tak szczerze myślałem, mm, że pojedziemy do eight Balla, ale no pomyliłem się. O, jeszcze stuknąłem na koniec, dobra. No dobra, jedziemy naprawić autko. Yy, I będziemy kończyć misję. No znaczy jeszcze zanim naprawimy, zanim tam wrócimy, no to jest jeszcze kawał drogi, bo musimy przejechać właściwie przez całe miasto Liberty City. Ale co, myślę, że mi się nie śpieszy z niczym, nie? I tak dwie poprzednie misje poszły nadzwyczaj szybko. Yy, tak więc... Albo... Nie, czekajcie, ja źle mówiłem. Jeszcze poza tą misją będą dwie misje. Przypomniała mi się jedna misja. Tak. No. No widzicie, no pamięć ludzka, ludzka jest zawodna, ale no czasami coś się przypomni, nie? A jeszcze taka mgła, no nie lubię takiego czegoś. Bardzo, no jak już wspominałem wielokrotnie, bardzo często jest tutaj w Liberty City bardzo mgliście i bardzo deszczowo. Nie lubię takiego czegoś. No ale trudno. Naprawiaj, naprawiaj, naprawiaj. No. Zwróć samochód właścicielowi, jedź ostrożnie, wóz musi być w doskonałym stanie. Hmm. No może być to trudne w moim przypadku. Dalej, panie władzo, bo łazisz, człowieku. Gdzie masz pasy? Gdzie były pasy? No, cwaniak. A jak ty byś przeszedł yy, obok pasów, to żebyś miał stówę mandatu, czy tam pięćdziesiąt złotych mandatu, albo przynajmniej pouczenie. To jest w ogóle masakra. No. Ło, co ja zrobiłem? <laughs> Co to miało być? No nie no, w takim tempie to jest lipa. No, na szczęście blisko, yy, blisko tego yy, paint spraya, więc no szczęście w nieszczęściu. O Boziu. O Boziu, Boziu, herbatka na nerwy. A zielona herbata chyba była Na odchudzanie? Czy na usuwanie toksyn? Nie wiem właśnie. Chyba tak, zielona herbatka jest też na coś dobra. Ale ja popijam zwykłego Liptonka. Oczywiście też, yy, no, ja mam tutaj rozcieńczoną herbatkę Lipton w półlitrowym kubeczku, yy, bo herbata no, też nie jest za dobra, wbrew pozorom. Wszyscy mówią kawa, kawa, kawa szkodzi, ale herbata też jest szkodliwa, moi drodzy, więc nie ma co z herbatką przesadzać. Chociaż teraz wiadomo, jesienne, długie wieczory, często zimne się będą teraz robiły, nie? Bo to już, jej, już niedługo będzie listopad. Łosiu. I święta w grudniu. Mm, mm, mm. Tak, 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 tak. Uwielbiam święta. Święta po prostu są dla mnie czymś niesamowicie super, ale do świąt jeszcze kupa czasu. Chociaż nie wiem nawet, kiedy ten odcinek wrzucę. No z pewnością w październiku, ale kiedy? Aj, no czas, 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 nie? Jutro mam troszkę zarąbany dzień cały. No troszeczkę jutro będzie lipa. Ale trudno, może coś jeszcze jutro nagram. Albo dzisiaj może nagram całe G T A trzy. Jak się uda i koniec, będę to wrzucał. No zobaczę, jak mi starczy sił i w ogóle i, i tak, jak, o, może sił nie, ale chęci, nie? Muszą być chęci do nagrywania, bo bez chęci no to nic się nie, nie zrobi. Dobra, już jesteśmy w Staunton Island. Tutaj pojedziemy tym mostem do Shoreside i będzie gitara. Ach, tak, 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 tak. I moi drodzy, G T A trzy no zbliża się nieuchronnie do końca. Nie zostało tego dużo. Może z pięć odcinków. Nawet nie wiem, czy zostało z pięć odcinków. To będzie chyba siedemnasty odcinek. Tak, chyba. No to będzie siedemnasty odcinek, może jeszcze z cztery odcinki i będzie koniec. Tak więc no G T A trzy zbliża się do końca. No i trzeba będzie już coraz, coraz mocniej myśleć o kolejnej serii. Ale to tam później. Wiele, wiele osób mi pisze o tego Gothica dwa Noc Kruka. Moi drodzy, ja was nie chcę ranić, nie chcę ranić waszych serc, ale Gothic dwa Noc Kruka jest to potężna gra. Jeszcze no właściwie ten dodatek sam, no to zajmuje kupę, kupę, kupę godzin. Tak więc no na Gothica jeszcze przyjdzie czas. Dwójeczka, ale spokojnie nagram Gothic dwa Noc Kruka. Super będzie seria, ale później, później, później. Może nawet w tym roku już. No, może was to nie pociesza, ale tego roku nie zostało naprawdę dużo. Po prostu trzeba troszeczkę odsapnąć od R P G-ów, nie? Żeby nie być tam też monotematycznym, jeśli chodzi o kanał YouTube, bo mu-, musi być troszkę urozmaicenia, nie? Musi być coś dla R P G-owca, dla kogoś, kto lubi gry akcji, dla kogoś, kto lubi strategię, horrory, no wyścigi. Nie wiem, może wyścigówkę jakąś zrobię, na pewno nie Need for Speed, wiecie, prawa autorskie. Ale no jakąś gierkę taką pośrednią mógłbym zrobić, jakąś wyścigówkę, nie? Może z tych starszych nawet wyścigów ja bym coś zrobił. Zobaczymy. Taką zamułę coś złapałem. Dobra, już jesteśmy właściwie na miejscu. No tutaj kartel też chyba nam odpuszcza w tej misji. No, w sumie chociaż raz, nie? A, jeszcze zaczął padać deszcz. No ale w sumie dobrze, że pod koniec trasy już, nie? Nie wiem, nie jest aż tak źle. Pomalutku, delikatnie. No bo Infernusem naprawdę można zaszaleć, ale no można też skończyć na latarni albo na drzewie, nie? Dobra, tutaj. Yy, tu i tutaj chyba górą wyjedziemy. Tak, dobrze mówię?
Chyba tak, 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 tutaj, dobrze. No i pięknie, jesteśmy na tym parkingu. Tutaj delikatnie, bo tak zaparkowałem to auto tak dziko. I dwadzieścia tysięcy za tą misję. Dużo, niedużo. No może, no dużo, no w sam raz. W sam raz. Yy, chociaż mogło być dwadzieścia pięć, ale trudno. Yy, I teraz tak. Yy, kolejna misja. Yy, jak ta misja będzie szła? Też nie będzie za długa. Czy to będzie ta misja, czy... Albo jedna, albo dwie misje będą, naprawdę nie pamiętam. Yy... Kurczę, naprawdę, nie mogę sobie przypomnieć. No trudno, no pójdziemy do... Pójdę do tego, do telefonu, to się dowiem, nie? Nie będę specjalnie tutaj rozkminiał. Dobra, dobra, zostawię to auto na później. Poszukam jakiegoś autka, czy nie? Mm, mm, mm. Mm, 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 mm. Mm, mm. Oczywiście nic nie jedzie. A ciul z buta się kawałek dojdzie. Przy okazji Claude trochę złapie kondycji.
Them are the biggest chitlins I ever seen.
A, no skakanie też zaraz szybko idzie. No taksówka. Wybijaj, Arabie. E, bo ci wsadzę grabie. Bum, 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 ale rymy. Ciu, miał być drift, ale była lampa, też lipa. Dobrze. Kolejna misja W pogoni za kasą.
Yo, a Federal Reserve flight just smashed down at Francis International. There's platinum all over the strip. Get a car and snatch up as much as you can. You can drop the bling off at one of my garages. This platinum is mad heavy and it'll slow your wheels down some, so make regular drop-offs at the garage.
Pamiętam tę misję, ta misja jest po prostu świetna, uwielbiam ją. Yy, no i poza tą misją będzie jeszcze jedna i to będzie koniec tutaj. Ale lecimy, mamy czas określony i musimy zebrać platynę, która yy, jest rozwalona po całym tam lotnisku. Yy, no i co mamy z tym zrobić? Po prostu zebrać tą platynę ile tylko się da i zabrać do magazynu. Nie wiem ile trzeba tej platyny zebrać, nie pamiętam. Coś około dwudziestu czy trzydziestu. No i to ma to do siebie. Powiedział... Yy, nie wiem jak ten koleś się nazywa, zapomniałem. Yy, powiedział koleś, że platyna jest strasznie ciężka i wiedział co mówi, ponieważ yy, za każdym zebraniem platyny nasze auto będzie się stawało coraz wolniejsze, coraz mniej zwrotne yy, i nic nie byłoby w tym takiego złego, yy, z tym, że na przykład auto mamy, auto tam się robi strasznie wolne. Yy, co za tym idzie? Yy, znaczy, i no za każdym razem, gdy zbieramy platynę, zaczyna nas poligo, yy, polić. <laughs> Yy, zaczyna nas gonić policja. Yy, no i na przykład jak idziemy tak wolno autkiem, to policjant może nas dogonić bez problemu, wyciągnąć z auta i przez to misja będzie nieudana, tak więc yy, no trzeba mieć to dość solidnie na uwadze.
I tutaj już niedługo chyba zaczną się te złoża platyny, że tak to nazwę. Eee, dobra, dobra, dobra. Tutaj? Nie, jeszcze kawałek, jeszcze kawałek. Tam już widzę, ile tego jest, zobaczcie sobie, no masakra. Dobra, i zobaczcie na to, jak auto teraz automatycznie zwolni. Widzicie, jak jest wolne teraz? Masakra. Dobra, zbieramy. No i automatycznie zaczęła nas gonić policja, nie? Bo to jest no właściwie nielegalne takie zbieractwo. Dobra, o ludź, o ludź. No bosiu. Dobra. No masakra, czuję się, jakby był to po prostu bullet time. Nawet hamuję jak w bullet time'ie. Masakra. Tutaj garaż numer dwa. Cyk. I czternaście, mm, jakby to powiedzieć, czternaście kawałków platyny zebrano. Nie wiem, naprawdę nie wiem. dwadzieścia, dwadzieścia pięć lub trzydzieści, bo trzeba tej platyny zebrać. Ale dokładnie nie powiem. Ok, mamy jeszcze kupę czasu, więc spokojnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. No i starczy chyba. No i teraz trzeba uważać. No widzicie, już policjant biegnie. Właśnie o tym mówiłem. Naprawdę trzeba mieć to na uwadze. Dobra, jeszcze zbiorę sobie, bo tu jest z górki i gitarka. Tak. Okejka, moi drodzy, odcinek zbliża się pomału do końca, tak więc żegnam się z wami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w G T A trzy. Póki co, trzymajcie się ciepło i cześć!